Celowe zlekceważenie prezydenta R P czy wypadek przy pracy? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Świat odwracał przez wiele lat głowę od tej strasznej tragedii i odpowiedzialności za to, co wydarzyło się w Auschwitz. Pamiętaliśmy po roku czterdziestym piątym o ofiarach, ale zapomnieliśmy o sprawcach. Tyle dziś zachwytów słyszymy o tym, że po roku czterdziestym piątym nie było wojny światowej. Świat żył w pokoju. Organizacja Narodów Zjednoczonych funkcjonowała. A przez tyle dekad nie udało się doprowadzić do odpowiedzialności osób, które były odpowiedzialne właśnie za tą śmierć i za ten symbol, w którym dziś, drodzy Państwo, jesteśmy. Państwo niemieckie do dziś nie zapłaciło reparacji Polsce za zło drugiej wojny światowej. Tak nie buduje się świata pokoju. Za każdą zbrodnię i za każdą wojnę trzeba po prostu zapłacić i przeprosić.
Dziękuję Państwu za aktywność na kanale. W ostatnim czasie przybyło wielu nowych subskrybentów, na horyzoncie już pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, a dla nowych widzów taka mała polecajka ode mnie, szczera, za którą mogę gwarantować. Zachęcam do obserwowania kanału mojego męża Prąd Wschodni. Gdzieś tutaj zaraz na ekranie link Państwu się wyświetli. Kanał o tematyce innej niż ten mój, czyli o tematyce wschodniej, o Rosji, Białorusi, Ukrainie, nie tylko polityce, ale przede wszystkim o kulturze i kontekstach społecznych. Naprawdę ciekawe, wartościowe treści. Zachęcam do subskrypcji. A my przechodzimy do tematu tego wideokomentarza i szanowni Państwo, na początku zadałam pytanie, czy to, o czym zaraz Państwu opowiem, było celowym zlekceważeniem prezydenta R P i kimkolwiek on by nie był, teraz to akurat Karol Nawrocki, ale pokazanie, mówiąc tak bardzo wprost środkowego palca, najważniejszej osobie w państwie, czy to jakiś błąd komunikacyjny, wypadek przy pracy, który można zrzucić na karb chaosu, jakichś błędów, niedomówień i tak dalej. Chodzi o obchody osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz, które odbyły się kilka dni temu właśnie na terenie byłego niemieckiego obozu Auschwitz w Oświęcimiu. Jak czytamy na oficjalnej stronie Muzeum Auschwitz, dwudziestego siódmego stycznia dwudziestu jeden ocalałych spotkało się na terenie byłego obozu, aby upamiętnić osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady. Kluczowa informacja, honorowy patronat nad tym wydarzeniem objął prezydent R P Karol Nawrocki. Świadkom historii towarzyszyli prezydent R P, a także między innymi minister kultury, ambasadorowie, dyplomaci, przedstawiciele duchowieństwa, władz regionalnych samorządów a także darczyńcy Fundacji Auschwitz-Birkenau, pracownicy muzeów i miejsc pamięci. Prowadzącym wydarzenie był Marek Zając, sekretarz Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej. I teraz przechodzimy do clou. Co jest tym potencjalnym skandalem, który trzeba przyznać, jako pierwszy nagłośnił Robert Mazurek na kanale Zero? Ano to, że otwierając uroczystości, które odbyły się w historycznym budynku tak zwanej centralnej sauny na terenie byłego niemieckiego obozu, prowadzący uroczystości pan Marek Zając, jak Państwu przytoczyłam, osoba nieprzypadkowa, ponieważ sekretarz Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, witając zgromadzonych na miejscu gości, pominął, nie wymienił, zapomniał albo celowo zlekceważył obecnego na sali, siedzącego w pierwszym rzędzie prezydenta R P Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki nie został powitany. Jak relacjonuje Robert Mazurek, powitano wszystkich, od minister kultury po najdrobniejszych samorządowców, od dyplomatów po przedstawicieli duchowieństwa. No dosłownie niemal każdy tam został wymieniony w trakcie powitania na rozpoczęciu uroczystości, poza jedną osobą, ale jednak najważniejszą, czyli prezydentem R P. Do całej sprawy odniósł się prezydencki minister Wojciech Kolarski, który na ten temat rozmawiał w czwartek rano na antenie Radia Wnet z Krzysztofem Skowrońskim. Posłuchajmy.
Co zdarzyło się w czasie obchodów kolejnej rocznicy wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Auschwitz?
Yy, chyba powinienem powiedzieć, co się nie wydarzyło, bo uroczystości, no sama, sama transmitowana przez, przez telewizję uroczystość była, była godna.
To prawda, nieprecyzyjnie zada...
Natomiast to, co było niegodne, to, to fakt, iż prezydent Rzeczpospolitej, głowa państwa, prezydent Karol Nawrocki uczestniczył w tej, w tej uroczystości, przez prowadzącego nie został zauważony. To sytuacja kuriozalna. A proszę wierzyć, że jako prezydencki minister, który w jedenasty rok pełni ministerialną służbę, z taką sytuacją się nigdy nie spotkałem. W każdej uroczystości, w której prezydent Rzeczpospolitej brał udział, organizator zawsze podkreślał, bo to, bo to wielki honor, bo to, bo to zaszczyt, bo to podniesienie takiego wydarzenia do rangi najwyższego wydarzenia państwowego. Po raz pierwszy się spotkałem z sytuacją, w której podczas powitania prezydent nie jest, nie jest wymieniony, nie jest zauważony. No, no co więcej, prezydent Rzeczpospolitej jest jakby rokrocznie też honorowym patronem uroczystości, które przypadają w Międzynarodowy Dzień Pamięci Ofiar Holokaustu. No, w ogóle no, prezydent przyjechał do, do, na teren byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau, żeby oddać hołd ofiarom Holokaustu w, w ten dzień i, i, i zupełnie niezrozumiałe, zaskakujące, no skandaliczne jest to, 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 że nie został powitany, tym samym jakby jego obecność tak jakby była mm, niepotrzebna tam, tak można byłoby odnieść takie wrażenie. No, próbuję wytłumaczyć, co stało za tym, że, że prowadzący tych, tych, tej, tej formuły nie użył. Nie wiem, natomiast, natomiast to niewątpliwie skandal i więc odpowiadając krótko na pytanie, co się stało, odpowiadam, co się nie stało. No, prezydent tak został potraktowany.
To pierwsza sprawa, która wzbudza największe kontrowersje i największe oburzenie, moim zdaniem bardzo słusznie, bo tutaj nie ma żadnego wyjaśnienia dla niepowitania prezydenta R P, zwłaszcza że jak informuje samo Muzeum Auschwitz, prezydent R P objął patronat honorowy nad wydarzeniem. Był obecny na sali niezależnie od tego, kto jest prezydentem. Czy to jest Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, Bronisław Komorowski, Lech Kaczyński, Karol Nawrocki, niezależnie od jego poglądów, niezależnie od poglądów Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, on po prostu musi zostać powitany, bo to najważniejsza osoba w państwie i jednocześnie najwyższy rangą urzędnik obecny na tych uroczystościach. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że w centrum uroczystości nie powinni być politycy, tylko byli więźniowie i oczywiście oni zabierali głos, byli otoczeni czcią, opieką, wszyscy im się kłaniali i bardzo słusznie. Natomiast nie ma żadnych przeciwwskazań i jednocześnie żadnego wytłumaczenia dlatego, aby prezydenta nie powitać. Później odbyły się tradycyjne przemówienia, głos zabierali ocalali z Auschwitz, głos zabrał oczywiście dyrektor muzeum Piotr Cywiński, głos zabrał także przedstawiciel Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, Żyd, który jednocześnie jest wiceprezesem Google'a. Kto głosu nie zabrał? Głosu nie zabrał prezydent Karol Nawrocki. Zapewne trafiły do Państwa obrazki z przemówienia prezydenta R P z obozu Auschwitz, natomiast to wystąpienie prezydent Nawrocki wygłosił wcześniej, na zewnątrz. To zresztą wita-, widać po tym, co jest w tle za panem prezydentem na sali w trakcie głównych uroczystości. Głosu prezydentowi nie udzielono, co również wzbudziło falę komentarzy.
To Rada Oświęcimska tłumaczyła decyzją, jaka została podjęta, że w trakcie uroczystości żaden polityk nie zabierze głosu, skoro żaden polityk to również prezydent, że to ma być czas, w którym wszyscy skupią się na więźniach. Takie było oficjalne tłumaczenie. I tutaj komentarz z oficjalnego komunikatu Muzeum Auschwitz. Żeby całkowicie skoncentrować się na głosach ofiar i ocalałych z Auschwitz, podjęto decyzję o odstąpieniu w tym szczególnym dniu i miejscu od jakichkolwiek przemówień politycznych. Decyzję tę jednogłośnie poparła Międzynarodowa Rada Oświęcimska. Jeżeli ktoś z Państwa przygląda się tym obchodom, odbywającym się oczywiście corocznie, zauważy zapewne, że to wcale nie jest jakaś ogólna zasada panująca w trakcie uroczystości i przemówienia o charakterze politycznym, nacechowane politycznym, nawiązujące do bieżącej sytuacji w Polsce, pojawiają się tam co i rusz. Nagle teraz, kiedy prezydentem jest Karol Nawrocki, zdecydowano, że przemówień politycznych polityków nie będzie. Pytanie dlaczego? Być może obawiano się, że prezydent powie coś, co poniesie się szerokim echem i osoby odpowiedzialne za uroczystości poczują się niekomfortowo. Nie mam wątpliwości co do tego, że prezydent Karol Nawrocki, zresztą żaden prezydent, nie sądzę, aby powiedział coś, co może uderzyć w poczucie godności byłych więźniów obozu niemieckiego koncentracyjnego Auschwitz. Jestem pewna, że polscy prezydenci, pomimo politycznych różnic, są jednak ludźmi, którzy potrafią w takich sytuacjach zachować się godnie. Uważam jednak, że obawiano się, iż te słowa płynące z ust Karola Nawrockiego mogą być zbyt ostre, na przykład w kierunku do Niemców. No trochę absurdalne, prawda? No bo kto zgotował to piekło na ziemi, jaki, jakim był obóz koncentracyjny? Ano, szanowni państwo, no wszyscy widzimy, jak od dziesięcioleci Niemcy odsuwają od siebie odpowiedzialność, a w mediach na przykład amerykańskich pisze się o polskich obozach śmierci. To przerzucanie winy z kata na ofiarę bardzo dobrze, niestety dla nas Niemcom wychodzi. Taki człowiek, który tę całą narrację budowaną misternie przez wiele lat mógłby przerwać swoim mocnym wystąpieniem, być może był dla Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej niewygodny. Jeszcze słów kilka o tej radzie, która jest przecież powoływana przez premiera polskiego rządu, no i jest jednak w pewien sposób upolityczniona. Każde ciało powoływane przez premiera ma ten rys polityczny, nawet jeżeli większość jej członków nie budzi żadnych wątpliwości. Obecnie przewodniczącym Rady jest Dariusz Stola, który w latach dwa tysiące czternastym dziewiętnastym był dyrektorem Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Oczywiście nic Państwu nie sugeruję, ale jeżeli ktoś w Polin był, wie mniej więcej, jaka narracja w tym muzeum panuje. Kiedy zacznie się układać, zbierać te wszystkie elementy, te małe puzzle, które w jakiś dziwny sposób zaczynają do siebie pasować, tworzy się szerszy Obrazek miejsca w czasie uroczystości nawet na powitanie dla polskiego prezydenta nie ma. Jest za to miejsce dla upolitycznionej rady, jest miejsce dla wiceprezesa Google'a, jest miejsce dla polityków, dla samorządowców. Pytanie dlaczego? I teraz odpowiem sama sobie na pytanie, które zadałam na początku. Skandal czy przypadek? O przypadku mowy być nie może, poczynając od osoby, która prowadziła te uroczystości, która widziała w pierwszym rzędzie siedzącego prezydenta Karola Nawrockiego. Nie wiem, jak wielką wadę wzroku trzeba byłoby mieć, aby nie dostrzec prezydenta siedzącego w pierwszym rzędzie tuż obok pani minister kultury Marty Cienkowskiej. Do tego konteksty polityczne, obawa przed tym, co Karol Nawrocki powie. Zresztą po tym jego wystąpieniu na terenie, na zewnątrz, na terenie obozu, no można było wywnioskować, że prezydent w język nie będzie się gryzł i słowa płynące pod adresem Niemców będą bardzo prawdziwe z jednej strony, a z drugiej bardzo ostre. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.